Joł, siemanko, z tej strony Pakizu i dzisiaj gramy w Fortnite. Dzisiaj gramy... Pokażę wam nowości, no, no czyli gramy, wiecie, żebym wam pokazał nowości i w ogóle. Bo jednak jakieś tam zmiany były, ale to ja wcześniej nie mogłem nagrać. Więc no. No to nas wczytuje. Zaraz nas dobierze. O dobra. Zaraz będziemy na mapce startowej. No i czekamy. No, to już jesteśmy w grze. Patrzcie, tu są takie dziwne U F O. Chyba tutaj polecimy na te U F O. Jest, widziałem, że jest tam jakiś tam byle lód. Nie, nie byle lód, ale tam jak zeskoczymy czy coś, to wtedy może nas wciągnie jakiś, nie wiem, nie wiem co to, no ale nas wciągnie jakiś promień i, i się dostaniemy, bo e, te U F O się przemieszcza. Kurczę. Tego to nie widziałem. Jeszcze. Ale dobra, lecimy na U F O. Mam nadzieję, że nikt nas w pierwszej grze nie zabije. No ale jak coś, to zagramy drugą. Teraz jest taki hype na te U F O. Myślałem, że to są jacyś strażnicy. No nie no, ty poza mną leci. Żartujcie. Dobra, przynajmniej mam broń. Um, odbijemy się od tego czegoś chyba. Kurde, to jest bounce pad, ej, ty. Nie, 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 nie. Tam jest typo. To się... No, gdzie to mnie odbija? Dobra, jest jakaś apteczka. Nie. Nie, nie, zostaw mnie, zostaw mnie. Bardzo bym cię prosił. Typie, no. Zostaw mnie. Nie, z tym typem się nie da. Z tym typem się nie da. No.
No i gdzie jest jakiś promień? Bo powinien tu być jakiś promień. Podobno. Dobra. No to lecimy dalej, zbierać lód. Kurde, tu żadnego lutu nie ma, halo, ja będę sa, sa, z samą pompą. Biegam na daleko, kurde. Nie, no nie wiem, gdzie jest jakiś lód. No bo już wszystko zlutowali, albo tu już nie ma lutu. Mm. Tu jest jakiś boss. No. Czyli na górze jest jednak skrzynka. O. Proszę nie pompa, proszę nie pompa. I nie, no ta gra jest zwalona. O, Skar. Dziękuję ci bardzo. Dziękuję ci bardzo. Takim ludem, takim lutem to już mogę grać. Bo sama pompa tak niezbyt. No, no. Lecimy teraz na to U F O. Bo coś widzę, że... No i jakieś auto, nie gadaj. Coś jest w aucie, co nie? Tak. Dostań. Nie, nie dostał strzała. Mój aim to po prostu jest mega dobry. No nie, muszę się leczyć. W ogóle. Słuchajcie, to ja polecę tu. Wyłowię sobie rybki. O, i skrzynkę, o i M K, i dwa naboje. No i druga M K, no. Zamiast snajpy to M K, nie no, ja się bardzo cieszę. Pięknie. Dobra, łowimy sobie rybki. No i od razu, widzicie. Czekajcie, najpierw się bandażami uleczę. No i teraz można się rybę. Dobra. Jeszcze widziałem, że jest drugie łowisko, no. No i już coś załapało. Ostra rybka, nie no. Żartuję sobie ze mnie, co nie? Prawy piesa tam biega. No i ostrą rybkę też mogę. O, się pikli. Hehe. Kogoś podpalę może. Lecimy na górę. Tu jakiś lód spada. Jakiś słaby.
No nie! Ta gra jest zwalona. Hmm. Ojej. O, jest nowa broń tam. Ale dostał. Na chody. Kurde. To jest przepotężne. Jaj. Kurde. Mój jaj nie jest najgorszy. Po mnie tego się spodziewać. No dobra. Kogoś ściąga czy co? No nie, wlatujemy na górę. Znowu. No czemu to nikogo nie wciąga? No, no, lecimy dur na drugie U F O. Tylko to przestawię. No dobra. Tu się gdzieś biją w ogóle. Yy, ale ja nie idę chyba na bitwę. Jeżeli mnie zauważą, to nie idę, ale... Znaczy, jeżeli mnie zauważą, to dobrze zawalczę z nimi, ale wiecie. No nie gadaj, że ktoś jeszcze tutaj ze mną. Ty, ty nie masz ze mną szans. Kurde, ale mój jaj. Handyki nie żyje. Teraz każdy już ma tą broń. Kurde, ona jest dobra. No, no nie dostał, nie. To jest jakiś żart. Leżą tylko sześć dostał. Jak on nie dostaje? Logika tej gry jest jakaś, nie wiem. Kurde, już nie wiem, gdzie on jest. Skubany. Gdzie ty jesteś? No weź mi powiedz. Typie, no. Czy on się tutaj za... Nie, tutaj nie. Dobra, to polecimy na wanspadzie. Przeładuję sobie skara. Mój lód nie jest taki zły. Dobra, no i lecimy do na karkołomne. Te U F O są dziwne.
Czy chłop? Chłop chyba... No i nie, no zlutowane. Serio? Sobie, że się mnie żartujecie. Ale jest ulepszarka. Nie, no lutowane to by było. I auto jakieś jeszcze tu jedzie. Super, się cieszę. Kurde, dużo to kosztuje. Dobra, weźmy spaza. Weźmy to, ulepszmy. No i jest gituwa. Wszystko jest fioletowe. I takie zaraz ja umieram. Kurde, nie mogę tak mówić, bo zaraz jeszcze krakam. O, tu nie było otwarte. Gaming. Mm, dobra, to pojedźmy sobie autkiem. Gdzie? Oto pytanie. O Boże, w drzewo. No dobra. To jest jakiś... Ktoś tu albo robi na mnie pułapkę, albo tu jest lód. Myślałem, że tu jakaś pułapka czy coś, wiecie o co chodzi. Weźmy to się tiki to. Kurde, cały fioletowy lód, ale spoko. No i jedziemy do... A bo tam były ile? Tam było dwa? Nie, jeden. Znaczy dwie były, ale jedną wbiłem. No potki dałem. Dobra. No. Skrzyneczka. No to chyba stakuje duże. Ale po co tam U F O komuś? Hmm, dobra. Nie wiem. Nie wiem, ale się dowiem. Może kiedyś. I uciekamy. Kurde. Takiego lutu jeszcze w tym sezonie nie miałem, szczerze wam powiem. Nawet nie, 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 nie pamiętam, że ulepszarki wróciły. Mój aim, kurde. Mój aim najlepszy. Patrzcie, przeładuję. A nie wiem, jadę autem. <clears throat> Uciekam od typów. No to już jest w strefie. Fajnie.
Kurde, to jest strasznie stara miejscówka. Fight tam są, proszę. Nie, skoczył. Ale że ja mam aż takiego zeza? Na serio? I że mi się gra tak ścina? Nie, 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 nie. Nie! Nie mogę. Jakiegoś Arturejma miałem. Czekajcie, jakie malu. No. No. To już będzie na tyle w tym odcinku. To pa pa!